Motocykl, który z tyłu oglądamy, który robi tak wielkie wrażenie na tej wystawie i ogromne zainteresowanie spośród oglądających, jest motocyklem w pełni e, seryjnie produkowanym. Nie jest to motocykl, e, który jest robiony indywidualnie, poddany zamówienia. Mamy po raz pierwszy w seryjnej produkcji e, bezkonkurencyjnie złączone dwie technologie, a mianowicie połączenie z najwyższej półeczki klasyki, mam tu na myśli w tym momencie układ napędowy, oraz najwyższej dostępnej aktualnie technologii pozostałego osprzętu. Ten egzemplarz na tej wystawie został wyposażony w jeden z najlepszych jednostek napędowych amerykańskiej producenta V-Twina. Silniczek, który jest bardzo znany zwolennikiem, zwolenników marki Harley Davidson, dlatego że tam występuje u nich jako flagowy, można powiedzieć, egzemplarz. Natomiast najciekawszą rzeczą w tym motocyklu jest konstrukcja ramy, bardzo nietypowe rozwiązanie konstrukcji wahacza tylnego, dodatkowo hamulce Brembo i to Brembo, można powiedzieć, rodem przeniesione z toru wyścigowego, uważane przez wielu specjalistów jako jeden z aktualnie najwyższych i najbezpieczniejszych i najlepszych technologicznie rozwiązań wpływających na bezpieczeństwo użytkowania tego pojazdu. Dodatkowo ciekawostką jest zastosowane materiały, bo mianowicie rozmawiam tutaj o super lekkich stopach aluminium i pochodnych aluminium. Część tych stopów jest tajemnicą producenta.
Dla kogo jest ten motocykl?
Motocykl ten, który tutaj prezentujemy, a mianowicie model Duu, jest przeznaczony dla człowieka, który chce mieć świadomość bardzo bezpiecznej jazdy, a zarazem posiadać przeogromny indywidualizm, który będzie się objawiał nietypowością samej konstrukcji oraz niepowtarzalnością wyglądu.